To the right, to the left, we will fight to the death, to the edge of the earth. It's a brand new world from the left to the
Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj mam dla Was bitwę na obiekcie 263 Tedek. Losowanie. Oczywiście na topce, inaczej być nie może. Erlenberg, bitwa standardowa. Nie ma artylerii i nasz bohater przekracza rzekę. Sami wiecie, że przekroczenie rzeki bardzo często kończy się źle, ale tym razem tak nie będzie. Kierują się tutaj za naszym bohaterem i przed naszym bohaterem również jakieś siły. Mamy tutaj Heavika, 2 ISy 7, ISA 4 i obiekta 268 i jeszcze drugi Heavik. Tak więc siły są spore, będzie można powalczyć. Pod warunkiem oczywiście, że cały przeciwny team nie rzuci się tą stroną rzeki do ataku. Pierwsze cele wyświecone, jeszcze gdzieś E5 i Centek na środku. Starają się bić przeciwnika od boku. Nasz Heavik już dostał, E5 również. Więc teraz Mex, zapomniałem powiedzieć, kto jest bohaterem bitwy bodajże. <laughs> Dobrze, przepraszam. Teraz Mex musi ratować sytuację i zobaczcie, zobaczcie, jak wiele ten Tedek odbija, będąc w ruchu. Pod warunkiem oczywiście, że przeciwnik nie strzela z golda. No i cóż, pierwsze strzały odbite. Teraz wyczekiwanie za krzaczkami, aż się coś śmielej wychyli. Wychylił się Heavik, jednak no cóż, ten strzał gdzieś poszybował po skraju wieży. Następny strzał też nieszczęśliwy, jakiś taki zarwany. No i robi się nieciekawie, podjeżdżają kolejne czołgi przeciwnika, 113. Co tam jeszcze mamy? IMX-a 50B z tyłu, tak, Heavika kolejnego. No i Mex spokojnie czeka, aż T-57 wychylił łepek. No ale nie ma co czekać, skoro podjeżdża Centex, podjeżdża jak Tiger. Centex zbiera ogromną salwę.
Mex zostaje wyświecony, ale ma od boku 113. Można było ją zgęsić i się udało to. Wynik 1-2, 113 momentalnie schodzi w koncentrycznym ogniu sojuszników. Jeszcze mamy Jagdtigera, no ale trzeba uważać na Heavika, który się wychylił, ale jest na gąsce właśnie teraz i myślę, że następny przeciwnik, który zejdzie, to będzie właśnie ten odpuszczony Heavik. Nie wiem czemu. Powinien skończyć lufę Mex. Jest AMX-50B. Nasz bohater zaświecił się tuż przed strzałem. Wyjeżdża Eseta. Czy będzie wystarczające wsparcie, żeby tą Esetę rozłożyć na czynniki pierwsze? Myślę, że tak, bo Eseta wjechała w crossa. Jest w końcu jako wsparcie również IS-7. Przeciwnik naprawdę, naprawdę nie wie za bardzo, jak zaatakować. Myślę, że drugą stroną tego zamku byłoby łatwiej. No, ale w ten sposób tylko się traci siły i środki i już przeciwnik bardzo mocno pobijany. Już praktycznie sytuacja opanowana. Kolejny strzał również odbity. Naprawdę, naprawdę ta bitwa układa się po myśli naszego bohatera. Co prawda tylko jeden frag, ale trochę damage'u już nastrzelane. Może się znajdzie przestrzał na tego STBK. Jest bok wieży. Weszło ładnie. Czekam, czekam aż żeby kupić ten czołg. Miałem obiekta 268, ale znienawidziłem go. <laughs> Myślę, że ten obiekt 263 bardziej przypadnie mi do gustu, chociaż oczywiście nie jest tak, że ja jakoś super gram na TDK-ach i lubię grać TDK-ami, nie lubię. No ale myślę, że jeżeli zakupię ten pojazd, to będę bardziej zadowolony niż w przypadku obiekta 268. Typek Heavy, typek 5, gdzieś schowany. No jeszcze za mało tutaj jest sił sojuszniczych, żeby przypuścić jakiś szczególny atak na wroga. E5, E-setka skończona, nawet nie wiem, to chyba bardziej byłby HEK przydatny, ale spokojnie Wszedł bodajże zwykły pocisk, nie wiem, nawet nie zauważyłem. IS 7 i kolejny przeciwnik. Tym razem typek 5 Heavy przebił się. To znak na to, żeby uważać. CDC nie ma wielkich szans z pancerzem obiekta 263. STB wychyla się. Jeszcze raz się wychyli i będzie po nim. Ostrożnie, ostrożnie teraz, cały czas. Pamiętajmy, że z tyłu jest jeszcze kilka czołgów przeciwnika. Jest również pewnie gdzieś tam grill. I ciągle punktujący, próbujący przebić naszego bohatera typek piąty. No, nie jest w stanie. Za to przeciwnicy wyczuli lwa. Nie wiem, czy on się zaświecił, czy też dostał blinda, który był przeznaczony dla Mexa. Bardziej obstawiam tą drugą opcję. Podjeżdża nasz T-57 Heavy. No i zaraz będzie można mu pomóc, nawet będzie trzeba. Bitwa nie jest... No właśnie, to jest bitwa TD-kiem, tak? Mobilnym TD-kiem jeszcze na dodatek. Nie obfituje w jakieś zwroty akcji, przejechany dystans. No ale wydało mi się na tyle ciekawe ze względów statystycznych to wszystko, że zdecydowałem się pokazać. Zobaczcie, kolejny odbity strzał od typa. Sami zresztą zobaczycie w podsumowaniu bitewnym. Przebił się meXx przez pancerz typka ze zwykłej amunicji. To naprawdę troszeczkę dziwne, chociaż wiadomo, tu jest 290 przebicia, więc jak wylosuję wyższe wartości penetracyjne, to wtedy spokojnie ten pancerz jest przebity, ale nie jest to takie oczywiste w końcu. Ktoś inny załadowałby golda i z tym typkiem by się nie szczypał. No ale typek chyba też golda nie załadował, bo częściej by przebijał naszego bohatera. I cóż, spokojna teraz szarża na ISA 7. Dolna płyta weszło. IS 7 oczywiście teraz też się przebił, bo widzi dolną płytę. Widzi w całej okazałości zresztą czołg naszego bohatera. O, i tak się wszystko kończy.
Nawet nie wiem, kiedy ta bitwa się skończyła. <laughs> Zobaczmy, co tutaj widać na ekranie podsumowującym. Jest masterka, medal wsparcia, stalowa ściana i duży kaliber. 7159 zadanych obrażeń, 2 fragi, 1255 expa. Najwięcej w drużynie. Świetny wynik. I sami widzieliście, że nasz bohater nie jechał tylko z Golda. Tam gdyby strzelał z Golda, to na pewno te obrażenia byłyby wyższe, by się przebijał częściej. To byłoby grubo ponad 8000. I zobaczcie jeszcze jedną wartość. Asysty 2230, ale przede wszystkim to 6900 damage'u zablokowanego przez pancerz. Który Tedek jest w stanie tyle znieść? Niewiele jest takich Tedeków, chyba że amerykańskie. Tak myślę. A ten naprawdę zniósł bardzo dużo i z tego, co obserwuję, to potrafi znieść jeszcze więcej. Na pewno stalowe ściany wam również na tym czołgu padają w całej okazałości i dlatego myślę, że warto się przyjrzeć tej maszynie i być może ją zakupić. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.